Każdy zadymiarz posiada specjalną ikonę za wbicie drugiego złota. Dziś przedstawię wam, skąd one się wzięły. Pamiętaj o zostawieniu suba i łapki w górę pod tym filmem i lecimy. Shelly to po prostu jej strzelba na bardzo ładnym tle. Szczerze myślę, że był tu większy potencjał. Nita posiada twarz miśka, ale co ciekawe, nie jest to twarz jej ziomeczka, tylko jej maski. Można to wywnioskować po otworach na nos. Wiedzieliście o tym? U Colta to po prostu pociski, ale ciekawy fun fact jest taki, że są one srebrne, czyli tak jakby były to pociski z jego gadżetu. W przypadku Bulla jest to dosyć oczywiste, jest to po prostu czaszka z jego paska do spodni. Brock ma wyrzutnie rakiet, co też jest dosyć oczywiste, ale czy tylko mi to tło kojarzy się z usuniętą rzadkością chromatyczną? U El Primo sprawa jest podobna jak u Bulla, jego ikona to po prostu jego wrestlerski pas. Ikona Barleya przedstawia absolutny szyk i elegancję tego zadymiarza, gdyż jest to jego mucha kelnerska. W przypadku Poco to po prostu jego oko, tylko że przymknięte, widać to po jego animacji w lobby. Ikona Rosy to jej roślinka, którą trzyma na plecach. W tle widzimy fioletowy kolor, czyli prawdopodobnie włosy Rosy. Ale skąd się wziął ten liść? W przypadku Jessie to jej działko, które ma brakujący element, czyli zawieszka. Zwykłe niedopatrzenie czy błąd? Ikona Dynamike'a to po prostu jego kanarek pod kaskiem. Tick to jego głowa, ale gdy przyjrzymy się detalom, to prawdopodobnie jest to głowa tuż przed wybuchem. Ikona ośmiobitowca to jego bardzo przybliżona twarz, która ma bardzo fajny klimat. Rico to jeden z tych nudniejszych przykładów. Jest to duże przybliżenie na jego oko. W przypadku Daryla jest to ikonka, którą posiada na swoim ogromnym czymś w rodzaju kapelusza na głowie. Jedna z najładniejszych ikon moim zdaniem. Penny to czaszka, którą posiada na opasce. Co ciekawe, ta czaszka na opasce nie jest pęknięta, a na ikonie już tak. Ikona Carla przedstawia jego jadącego bardzo szybko w twoją stronę. Jestem ciekawy, skąd brak oryginalnego pomysłu w jego przypadku. Jackie to jej szczęśliwe wiertło na jej hełmie, ale na ikonie faktycznie to wiertło wierci, a na kasku już nie. U Gusa to twarz jego balona, która jest tuż przed wybuchem. Przechodzimy do epików. Ikona Bo to jego plecaczek ze strzałami. Dziwne jest to, że Bo ma w nim cztery strzały, a w ikonce zaledwie trzy. Gdzie ta jedna się podziała? Emz to bardzo podobny przypadek co Barley, gdyż jej ikonka to jakaś spinka czy coś w tym stylu, którą ma przy szyi.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ale czy tylko mi to tło kojarzy się z wymiocinami? Jeśli chodzi o Stu, to jest to po prostu jego logo z hełmu i pelerynki, które bardzo mocno kojarzy mi się z Surge'em. Piper to jej parasolko snajperka z tłem, które kolorystycznie przypomina jej sukienkę. Ikona Pam jest dla prawdziwych siłowniowych świrów, gdyż przedstawia jej ogromnego bica, szacuneczek. Frank to po raz kolejny to, co ma pod szyją, jednak jest to zupełne przeciwieństwo szyku i elegancji, którą miał Barley, gdyż krawat Franka jest urwany. Ikona Bibi wygląda bardzo nudno. Jest to jej logo na plecach kurtki. Tło tak samo jest w kolorze kurtki. Bea wygląda jak pszczółka na ogromnym haju z wczorajszej imprezy. Już wiemy, gdzie podziała się zawieszka Jessie. Znajduje się ona na ikonie na niego, co biorąc pod uwagę, że trzech zadymiarzy ją ma, jest trochę nudne. Ikona Edgara to identyczny przypadek jak Bibi. Nie wiem jak wam, ale mi ta ikona podoba się najmniej ze wszystkich. Griff to ciekawy przypadek. Na środku jest monetka, co jest dosyć oczywiste, ale wokół są jego obramówki, które posiada on na swoim hełmie? U Groma jest to po prostu jego peleryna, czy coś w tym rodzaju, która jest na jego klacie. Ikona Bonnie boli w oczy. Mimo dopracowania szczegółów, to ten X na zębie powinien być z drugiej strony. No chyba że ja nie znam się na perspektywie, co jest dosyć możliwe. W przypadku Gale'a jest to przybliżenie na jego czapkę uszatkę. Czy tylko mi ta facjata z tej perspektywy przypomina Lou? Ikona Colette jest chyba najładniejszą ze wszystkich. Jest ona śliczna i bardzo dopracowana. U Belle tak samo jak przed chwilą mamy przybliżenie na twarz, ale tu już nie jest to tak dopracowane. Dlaczego jej okulary mają inny kolor? Ikona Asha przedstawia jego zebrane śmieci. Wow, mamy ci pogratulować czy coś? W przypadku Loli mamy jej śliczny diamencik z naszyjnika, który przedstawia jej ogromny fame na skalę światową. Ikona sama przedstawia jego pięść w tych jego szczypcach. Mandy to cukierkowa królowa, więc w jej ikonie jest po prostu korona i tęcza. Jest to chyba dosyć wymowne. Ikona Maisie jest dosyć ciekawa, gdyż nie mogłem znaleźć, skąd ona się wzięła. Po przeszukaniu neta okazało się, że kiedyś to logo było na jej broni, lecz obecnie go tam nie ma. Mega dziwne. Hank to jego hełm z napisem B dwa B. Jeśli jesteś ciekawy, to w filmie o stu ciekawostkach w Brawl Stars jest wyjaśnione, o co chodzi z tym napisem. Link w opisie. W przypadku Pearl mamy jej rękawicę z serduszkiem, która jest mega słodka. Larry i Lori to bilecik. Zastanawiam się, czy w świecie Star Parku są tak samo nielubiani jak na przykład kanarzy w Polsce. Ikona Angelo przedstawia jego strzałę, która wygląda jak komar. Powiedzmy. U Berry'ego jego ikoną jest dziara na jego ręce, która przedstawia bombę w kopycie. Ikona Shade przedstawia jego łańcuch z zawieszką z logiem Brawl Stars.
Zastanawiam się tylko, dlaczego tło jest w takim kolorze. Ikona Mortisa jest łudząco podobna do ikony Franka. Mam wrażenie, że twórcy trochę zbyt często używali tego pomysłu. Tara to jej oko opatrzności na jej czole. Szkoda, że w tle nie ma takich jakby bandaży, tylko jest czyste różowe tło. Czy ja mówiłem o braku oryginalności? Gene ma identyczną ikonę jak Tara, tylko z jego logiem. Tu przynajmniej są bandaże. Ikona Max to jej błyskawica, którą ma na swoim zamku do stroju. Pan P ma bardzo fajną ikonę przedstawiającą jego portiera na żółtym tle, tak samo jak jego dzwonek, z którego wychodzą. Ikona Kiełka jest mega ładna w swojej prostocie. Ta postać po prostu powstała, aby mieć taką ikonę. Byron to, co ciekawe, nie końcówka jego broni, a tak jak w przypadku Bulla, jego logo na pasku. Myślę, że Squeak był na tej samej imprezie co pszczółka od Bea, ale akurat do niego ta ikona pasuje. Ikona Lou przedstawia jego loda w rożku. Została nawet zachowana dbałość o szczegóły i łyżeczka ma takie samo logo jak w jego modelu. Ruffs to po raz kolejny przykład jego loga albo z paska, albo z kapelusza, ale w tym przypadku posiada je on i tu, i tu. Buzz to jego gwizdek wraz z szczegółami, ale czy tylko mi przypomina on kaczkę? W przypadku Kieła to po prostu jego opakowanie na popcorn. Ale teraz pytanie, czy to w środku to jeden ogromny popcorn, czy twórcom nie chciało się tego zmieniać? Ikona Eevee przedstawia jej kokon z ulta. Janet, podobnie jak Shelly, ma po prostu swoją broń na ikonce. Otis to identyczny przykład jak Poco. Przecież te ikonki są niemalże identyczne. Buster to jego twarz, ale co ciekawe przedstawiona tak, jakby utknął w swojej broni. Tutaj akurat braku oryginalności nie można zarzucić. Ikona Greya przedstawia, jak trzyma swoją laskę. Ikona R T jest przerażająca, ale przedstawia ona jego budowę bez głowy. W przypadku Willow jest to jej latarnia, która na ikonie jest aktywna i zaraz kogoś zarazi. Doug to ciekawy przykład, gdyż z jednej strony trzyma on hot doga z musztardą, tak jak na ikonie, ale tło i metalowy fragment na ikonie wygląda, jakby był to hot dog z jego czapki. Ikona Chucka przedstawia czaszkę, którą ma z tyłu swojej lokomotywy. Nie wiem, czy szczególnie to do niego pasuje, ale ikona jest śliczna. Charlie to po prostu jej jojo z motywem pajęczyn w tle. Ikona Miko jest jedynym przypadkiem, w którym postać nie posiada tego, co tam jest, gdyż szukałem tego banana i nigdzie nie mogłem go znaleźć. Melody to prosty przykład. Ikona przedstawia wirujące wokół niej nutki. Lily, podobnie jak w przypadku Sama, ma ikonę ze swoją pięścią, w której ma broń. W przypadku Clancy'ego chodzi prawdopodobnie o jego złoty kapsel na zbroi. Tylko ten na ikonie ma twarz bardzo podobną do niego. Jeśli chodzi o Mo, to jest to nic innego jak jego wiertło z maszyny, w której jeździ. Kończąc mitycznych zadymiarzy, mamy Juju i na jej ikonie widzimy pluszaków wykonanych przez nią, ale osobiście nie wiem, skąd wzięła się ta pomarańczowa. Ikona Spike'a jest skarpetką z jego podobizną, z którą wiąże się ciekawa historia. Jeśli chcesz ją poznać, to odwiedź ten film. Link w opisie.
Ikona Kruka to jego lecący nożyk. Ikona Leona to po prostu przybliżenie na jego buzię, w której trzyma lizaka. W przypadku Sandiego mam déjà vu. A, no tak, jest to identyczny przykład jak u Tary i Gina. Ikona Amber znajduje się, jak już mogliście się domyśleć, na jej pasku. Ikona Meg jest bardzo ciekawa, gdyż tak jak w przypadku Miko, nie ma jej nigdzie na modelu. Najprawdopodobniej jest to jakiś ukryty przycisk, przez który zmienia się jej forma. Surge przedstawia swój czwarty poziom na ikonie. Ikona Chestera jest mega ciekawa, gdyż ta facjata kryje się dosłownie za jego plecami. Jak zwykle musiał być oryginalny. W przypadku Cordeliusa chodzi prawdopodobnie o logo na jego broni, tylko że problem jest taki, że zgadza się wszystko poza logiem. Ach, Supercell. Kit to ogromne przybliżenie na jego złoty breloczek z obroży. Draco to najprawdopodobniej oko jego dinozaura w ogniu, ale jest jakoś dziwnie przedopracowane. No i Kenji to prosty przypadek. Przedstawia ona jego z kataną.